Wow, ponieważ mamy kolejny tydzień, więc kolejne tygodniowe wyzwanie. Zobaczmy, co twórcy gry nam wsadzą w tym tygodniu, co, co takiego wyjdzie, jeżeli chodzi o pojedynek z duchem. Więc jesteśmy na poziomie już trzydziestym szóstym. Powoli, powoli pniemy się do góry. Mieliśmy bardzo dobrą, fajną strategię. Dobra, zobaczmy, jakie niesamowite wyzwanie tutaj mamy. Więc mamy tryb wyzwania. Zabawa w chowanego, ukryj się. Aha, czyli w tym tygodniu mamy wchowanego, że my się kryjemy. Gdzie w poprzednim było, że to duch się chował. Okej. Jest to na Willow, na bardzo fajnej mapie, więc jestem ciekaw, jakiego fajnego nam tutaj załatwi. Moderator pojawił się na stanowisku. Dobrze, kontroluj mi. Jestem fast. Nie, chyba normalną prędkość mamy. Sprzęt mamy drugiego, pierwszego. Ok, czyli nie mamy aż tak dobry jak w zeszłym tygodniu. Może być chyba. Nasze sanity jest na zero. Ok, a zobaczmy, czy pillsy przywracają nam. Zgaduję pewnie, że chodzi o to, że musimy się ciągle chować przed duchem i to będzie hard. Na tym będzie całe zadanie polegać chyba. Gloria Jones. Nie, w sanity pills nie przywracają, więc nawet nie wiem, po co w ogóle są. No ale dobra. Dobra, to zacznijmy, zacznijmy od klasycznego. To będzie taki trochę, trochę challenge, który ja lubię robić, czyli ze smudge stickiem. I na początek wpadniemy po prostu ze smudge stickiem, zobaczymy, czy mamy ducha, którego da radę rozpoznać za pomocą jego umiejętności związanych z atakowaniem. Jakby co, inform nieraz jest też jak dźwięk jest. Podgłośniłem ogólnie audio gry, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, mamy bezpiecznik włączony? Oczywiście, że twórcy gry nie ułatwią nam tego zadania. O, jeszcze bezpiecznik jest w piwnicy. To jest pupu. Chyba jak drzwi otworzył. Na górze, chyba duch jest na górze. Bezpiecznik. Mam nadzieję, że twórcy nie bawili się prędkością ducha. Gdzieś duch się tu bawił, słyszałem go. Widzę, że mam pełno miejsc do chowania się. To fajnie, fajnie. A więc cały challenge polega na tym, że bawimy się chowanego. Mam nadzieję, że nie, nie, nie bawili się prędkością ducha, ponieważ wiele duchów ma specyficzną prędkość, która przydaje się w rozpoznawaniu ich, więc jak... O! Okay, to nie jest Myling.
E, duchu, gdzie żeś poszedł? Gdzie jest duch? Halo? O! Halo, halo, halo? Czy to jest yokai? Halo? Okej. Ten duch wydaje się być dumb. To, to okej, dobra, spoko. Jak będziesz na P C. A co do wyzwania dzisiaj? Ch- e, zabawa w chowanego, tylko że teraz my się kryjemy. W zeszłym tygodniu było zabawa w chowanego, że to duch się kryje, my go znajdujemy. W tym tygodniu mamy wyzwanie, że to... Okej, to nie jest Oni, ponieważ zrobił nam Ghost Eventa związanego z dymkiem, więc to nie będzie Oni. Dobra, chcę jeszcze raz. Duch gdzieś tam jest, tam jest chyba jego pokój. Ale chcę, żeby jeszcze raz Hunt odpalił, bo zobaczy, może da się go rozpoznać. Nie brzmił fast, więc na pewno nie były te duchy. Chociaż Raichu nie wiadomo. Hantu, a to będzie jeszcze zobaczyć. Zobaczmy, czy mnie zaatakuje. Come on, duchu. Duchu, duchu, duchu. Uhu. Zobaczmy, czy, czy jesteś yokai. Tak kręciłeś się tam, ale jakimś cudem nie, nie przychodziłeś do mnie, chociaż mam włączoną latarkę, co powinno... O! Okej, okay, to na pewno jest Myling, bo go słyszę. Halo? Halo? Halo, znajdziesz mnie? Okej, przyszedł tam. To wygląda jak fantom trochę. Duchu, nie bądź dumb, chodź tu. Halo? Tego ducha nawet nie widzę. O! Było na sekundę. Czy mnie nie widzi, nie słyszy? Duchu, chodź tu! Chodź tu! Uff, widzę, że duch nie chce się tutaj ze mną tutaj zaprzyjaźnić i przyjść do mnie. Byłoby miło, jakby to zrobił. Ale z jakiegoś powodu tego nie robi. Dobra, to ja może poprzynoszę sprzęt. Ja wiem, że gdzieś stamtąd wychodzisz, więc... Więc mam kilka sekund, żeby szybko wyskoczyć po sprzęt, ponieważ zgaduję, że jest to zabawa chowanego, zgaduję, że duch daje nam dowody. To nie jest no evidence, tak który ja robię. Weźmy mój sprzęt. Duch zaatakuje. Halo? Wiem, że tam jesteś. Jesteś strasznie cichy. No, to na pewno twój pokój, jest tam zimno. Będzie ryzykowne, no ale położę mu książkę już tu.
E M F też tam podrzucę. O! Dobra. Wow! Napisałeś w książce i zrobiłeś Ghost Eventa? To się nazywa ciekawy duch. Okej, mam pismo ducha, to tam zakres robi trochę. E M F cztery, okej, ale ja bym się trochę zewakuował, ponieważ wiem, że duch zaraz zrobi hunta. Mamy babunię, babuśkę. Najkrócej to nowe Pokemony z karabinami. What? To, to jest to, co mi kiedyś mówiłeś? No nie powiem, Phasmophobia jest jak najdalej, jeżeli chodzi o opis Pokemony z karabinami. Halo, duchu! Mam włączoną latarkę, mam. Halo? Halo? Ten duch jest dumb? Dobra, spróbujemy tak się schować. Halo? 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 Ja nie mogę, no nie og- ten duch jest tak nieogarnięty. Masakra. Nie może mnie odnaleźć. Chociaż normalnie bym powiedział, że od razu to jest yokai, ale wiem, że duchy często mają problem. Oh my god. Where are you? Are you close? A! O, to było nieładne zagranie, taki szybki hunt. Może ty jesteś yokai, bo to był dość szybki atak. Po tym jak zacząłem gadać do ciebie. Halo, halo. Uhu, uhu. Halo. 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 Okej, to jest yokai. Ej, to nie może być yokai, bo mam pismo ducha. What? To komplikuje trochę. Halo? Halo? Nie, dobra, znalazłeś mnie, nie jesteś yokai. O. O. To jest very interesting. Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? How old are you? Are you friendly? Where are you? Oh god. Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly? Okej, to raczej nie będzie Spirit Box. Ponieważ duch w ogóle nie odpowiada. Jaki E M F? cztery, okej. Nie chcę tu za długo przebywać, ponieważ... Okej, jeszcze raz sprawdzę na wszelki wypadek. To przygotuję się tak, żeby być gotowy. Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Oh. Okay, nic nie widać, jest ciemno. O god, duch tu idzie.
Demon albo Shade? Raczej nie jest Shade, bo odpala atak dosłownie na mnie. To jest demon? Jeżeli to nie jest Spirit Box, mamy pismo ducha. I te pozostałe duchy na pewno nie są. Na pewno nie jest Revenant, na pewno nie jest Fade, na pewno nie jest Myling. Shade też raczej nie powinien być, więc to jest demon. O, to ma sens, bo strasznie szybko Hunta odpalił. O, to miało być sens. Okej, czyli to jest po prostu demon. Okej. Bo dość szybko atakował, dość szybko odpalał hunty, chociaż nie zawsze chciał. Mam nadzieję przynajmniej, zobaczmy. W ogóle zgadłem. Ej, to był demon, ej, dostałem osiągnięcie. Odkryj swojego pierwszego demona i przeżyj. Wow, to był mój pierwszy demon od tak długiego czasu. Ej, odblokowaliśmy krucyfiks. Odblokowaliśmy lepszy krucyfiks w końcu, dzięki Bogu, bo ten, ten krucyfiks tieru pierwszego jest okropny. Zawsze giniesz pierwszy? No, I mean, kiedyś też się ginęło, ale tylko dlatego, że ludzie nie wiedzieli, jak gra działa. Jakby ludzie wiedzieli, jak gra działa, to kiedyś nikt by nie ginął. Ponieważ duch był o ciebie wolniejszy, nie mógł cię dogonić, nie przyspieszał, nie słyszał cię i nie widział twoje, nie słysz, nie widział twoich elektronicznych przedmiotów. Więc kiedyś czuję się jakby, nie wiem, jakby nie, nie ma szans, żeby, żeby zginąć. Chyba że masz naprawdę jakiegoś pecha czy coś. Więc nie wiem, jakim cudem my wszyscy wtedy ginęliśmy. Corey, Corey Gacy odpowiada ludziom, którzy są sami. Okej. Żadne zadania nas nie interesują. Wypijmy wszystko, jakie za darmo. Gul, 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 gul. Wypiliśmy Sanity. Ja jestem mistrzem Phasmophobii? Nie powiedziałbym mistrzem. Dalej mam problemy z przeżywaniem czasami, gubieniem się z moimi przedmiotami, czasami robię głupie zagrania. Ale powiedziałbym, że jestem w miarę ogarnięty, że tak to nazwam. Mam bezpiecznik w tym? No. Nie mam bezpiecznika, więc bezpiecznik znowu jest w piwnicy. Nawet jakbyś znał mechaniki, to byś ginął. Nie, jakbyś znał mechaniki, raz to byś ogarniał. Mechanika w tej grze, szczerze mówiąc, nie jest aż tak skomplikowana, jeżeli się ogarnie. No bo masz jakby dwa zadania. Masz odkryć ducha i przeżyć, nie? No to są twoje podstawowe zadania. Odkrywasz ducha i jednocześnie musisz próbować utrzymać się przy życiu, czyli korzystasz z przedmiotów, które e, znajdą ci dowody i korzystasz z przedmiotów, które utrzymają cię przy życiu, jak kadzidło, krucyfiks. No i wiadomo, jakieś bardziej skomplikowane rzeczy typu... O, okej, ja tego nie dotknąłem, ty dotknąłeś duchu. Jesteś tutaj? Trochę S. No, no i wiadomo, ogarnianie każdego ducha... O. Okej. Wiem, jak długo Hunter rozpoczyna. Ej, duch jest tak? What the heck?
Um, to chyba nie powinno tak działać. Door stuck! Door stuck! Please! I beg you! Klasyka internetu. Okay, więc gdzie ty, duchu, jesteś w ogóle? Jesteś chyba w kuchni, zgasiłeś bezpiecznik. Okej, wywaliłeś bezpiecznik, więc nie jesteś dżinem. Ponieważ dżin nie potrafi wywalać bezpiecznika, a my musimy znowu go zapalić, żeby mieć światło. To jest irytujący duch. Mamy światło nadziei. Mam. O! Wyszedł ducha na górze, odpalił hunta. Okej, zaczął chodzić normalnie przynajmniej tym razem. No, ale pogasił wszystkie światła nawet. A, zaraz zobaczmy, jaki to jest duch. Okej, rzucasz w miarę standardowo, migasz standardowo. Prędkość też twoja też nie jest jakaś zawrotna. Okej, zasmudge stickuję cię, zasmudge stickowałem go na osiemnaście dziesięć. Poprosiłbym... Oh my god. Czemu jesteś Eros? Czemu zrobić ghost event? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Oh. Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly? Okej, na razie nie chcesz mi odpowiedzieć, bo jesteś Earls. Już jakoś nigdy nie wychodzi mi chowanie się przed duchem. No, najważniejsze chowanie przed duchem jest, no, żeby nie widział, gdzie się chowasz. Musisz jakby być przygotowany, musisz mieć w głowie przygotowane, gdzie chcesz się schować, gdzie możesz się schować. No i zawsze pamiętaj, żeby wyłączyć elektronikę, zanim się gdziekolwiek schowasz, bo jeżeli duch wy, wyczuje... Wow. No, jesteś trochę engi. Gdzie jesteś w ogóle? Gdzie on był w ogóle? Nawet nie wiedziałem, gdzie on był. O, i M F pięć mamy. O, okej. To ułatwia sprawę trochę. Mogę moją latarkę? Thank you. Um, zostawię duchowi, ale nie wiem, gdzie jest duch. Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Are you friendly? Where are you? Are you close? Okej, to raczej nie będzie Spirit Box. Raczej nie jest Raiju, ponieważ był już fast. Znaczy nie był fast właśnie. Gdzie masz swój pokój? To jest garaż? To jest zimno?
No, to jest garaż. To też nie był Oni. Ponieważ zapa- zapomniałem zapalić światło, więc to trochę może mnie dużo kosztować. Będzie ciężko zobaczyć ducha. Na pewno nie jest Oni, bo mryga... Może to jest Oni? Nie, nie mryga jakby szybciej, mryga jakby normalnie. O Jesus. Duch przyspiesza. To nie umrzeć, po prostu nie umrzeć. Uuu, hu, hu, hu. Może mamy tu orby, szczerze mówiąc nie spojrzałem jeszcze. Nie, jesteś w tym, w piwnicy, no w piwnicy, może w garażu. Nawet rzucasz tu rzeczami. O! To był trochę mocny rzut, ale nie możesz być... Nie może być poltergeistem. Zostawmy kamerę, masz książkę. Wiem, że kochasz książki. Oh God. Dobra, chodźmy się schować może. Nie chce mi się teraz tym duchem bawić. Więc się schowajmy. I bum, dobra, tu będziemy w miarę bezpieczni. Szczerze mówiąc nie sprawdziłem, a nie sprawdziłem, kiedy szczerze mówiąc Hunt odpalił, czy to był Spirit, a to nawet nie może być Spirit, więc okej, nie robi tam wielkiej różnicy. Nie może być to, bo nie mam Spirit Box. Już? Okej, już. Bum. I mean, zawsze musi być ktoś, kto jakby zginie, nie? Jakby to jest niepisana zasada. E M F pięć? Okej, E M F pięć. O! Pismo ducha. Shade albo Myling. O, ciekawe combo. Znowu wywaliłeś korki? Oh my god. Jest tu zimno? trzy stopnie. Oh my god, ten duch. Ale to chyba jest Myling, bo go w ogóle nie słyszę stąd. Może to Shade? Hmm. To nie jest Spirit. Ale brzmiał na, na dość... Czyli czego szukamy? To nie może być, no będzie projektor dots, więc albo mam mroźną temperaturę, albo ultrafiolet. Orbów nie będzie. Więc zostaje nam mroźna temperatura lub ultrafiolet, więc... Na pewno jest wkurzające, że wyłączył bezpiecznik znowu. To jest nieczyste zagranie. Porozrzucał tu wszystko, potwierał. Szczerze mówiąc, mogę, mogę sól przynieść.
Raz tu zawsze się poświęca, raz tu zawsze takie, szybko muszę cyknąć mu zdjęcie temu duchowi, poświęcę się dla drużyny i mm. Znowu Hunter robisz? To jest Myling. Brzmisz jak Myling. Ja, to na pewno jest Myling, w ogóle go nie słyszę. Jaką mamy tę temperaturę? Nie jest tu zimno, nie? Nie, to, to, to nie będzie shade, więc to jest Myling. Nawet możemy sprawdzić, bo tam słyszałem, że dotknął drzwi, więc pewnie zostawił ślady U V. Potrząśnijmy tym. Gdzie żeś dotknął? Na pewno tu gdzieś drzwi dotknąłeś. I zostawiłeś... There we go. Bardzo proste. Nikt nigdy nie okrzyknął cię bohaterem? Wow, bo każdy krzyczał, żeby nie zginąć. Próbując przeżyć. Wow. Wow, jeszcze na sam koniec walnąłeś Ghost Eventa. Ale ty jesteś greedy, ale jesteś takim poszukiwaczem, widzę tutaj sławy. Tu stoi. Takie nie zostawiaj mnie. Czekaj. Nara. Ja już swoje zrobiłem. Aktywność i mamy Myling. Czyli duch, który jest bardzo cichy podczas hunta. Jest go ciężej usłyszeć. Po prostu w ogóle nie słychać go, dopóki nie będzie już blisko. A w tym momencie możesz być dead. Dobra, ostatni duch i tygodniowe zadanie będzie finito. Finito. Pyk, pyk, bierzemy na sprzęt. Kogo mamy? Billy Dexter. Mamy śnieg, co jest ok, nie najgorzej. Dzięki w śniegu trochę łatwiej jest wykryć pokój ducha, ponieważ szybciej zimny oddech się pojawi. I jednocześnie sprawi, że... O, ale sprawi, że jeden duch będzie bardzo groźny i to jest Hantu, ponieważ Hantu jest o wiele szybsza w mroźnych temperaturach. A zimna temperatura sprawia, że no jest zimno. O, słyszałem to. Słyszałem rzut. O, rzuciłeś tym. I oczywiście znowu mamy... Znowu mamy przeklęty bezpiecznik w piwnicy. Wow, trzy razy mijamy go w piwnicy, co jest najgorszym miejscem, które może być, bo ten bezpiecznik może to się pojawić w, w garażu. To jest o wiele lepsze, bo jest o wiele bliżej i tak pod ręką. A nie, że jest aż w piwnicy. Ale widzę, że tu czymś rzuciłeś duchu, więc gdzieś tu jesteś. Rzuciłeś tym obrazem. Obrazem biednego Happy Dogo. Dotknąłeś drzwi, tak? Słyszałem to. Chyba tych drzwi dotknąłeś. Czy ty gdzieś jesteś?
Billy Dexter. Give us a sign. Daj nam znak, panie Billy Dexter. Dasz nam znak? Coś zrobisz? Czy będziesz po prostu popłęgi duchem, który będzie po prostu nic nie robić? Nope. Oh my god, okej, wiem, że to nie jest Jinn. Bo wyłączył bezpiecznik. Oh god. No sobie chodzi, mam nadzieję, że tu nie zejdzie. Palmy bezpiecznik. Się hunt odpalił. Gdzie ty jesteś, duchu? Okej, okay, gdzieś tam jesteś. O, nie słyszałeś mnie, nie widziałeś? Really? Okej. Gdzieś stąd zrobiłeś hunta. Rzuciłeś butem. Tam jaki but w ogóle. Jaki kopniak, jakby kopniak był. Do a flip. Kiedy, <laughs> kiedyś były memy właśnie z Phasmophobią, że ludzie zawsze, żeby krzyczeć, o, to nie są oni. Zrobił chmurę. To ułatwi nam trochę, ponieważ u niego jest trochę ciężej wykryć za pomocą jego zdolności hunta. Jaki medal? A, a Rasusowi medal. Okej, okay, jesteś ass. Zrobisz mu medal z piernika. To byłoby ciekawe. O Jesus. Brzmi slow trochę. Bo mi się zdaje, na pewno nie jesteś poltergeist, bo rzucasz tak, a może? A, a jesteś slow. O, na pewno przyspieszasz. Okej, dwadzieścia dziewięć trzydzieści. Uuu. Okay, na dwadzieścia dziewięć trzydzieści odpaliłem ten smudge stick. Chodźmy teraz po sprzęt. Dostaniesz, dostaniesz ściacha, odznakę, więc będziesz jeszcze większą przynętą, Rasus, na ducha. Duch jeszcze bardziej będzie chciał cię zabić, bo, bo zobaczy, że masz ciacho na sobie, takie hmm, ciacho. Jesteś w kuchni, co nie? Tu jest zimno. Zobaczmy. Jeden stopień, to jest dość zimno. Trzy stopnie, to jest cold. Mam tu jakieś orby? Czy tu fruwa? Nine?
Chyba nie. Okej, dotykasz tutaj rzeczy. Oh my god. Nie pękaj świateł. O, you ass. Jeszcze raz cię zesmudge stickuję, nie chcę mi się robić testu, więc po prostu... Więc po prostu zesmudge stickuję go. Nie zdraż go. Mi taka prawda, babę. Osta- w zeszłym roku, nie, nie te święta, tylko jeszcze poprzednie, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim to było, był świąteczny event, że właśnie trzeba było zbierać ciastka na mapach i trzeba było właśnie nakarmić ducha nimi. I trzeba było tak zrobić na każdej mapie i później przed nim uciec, żeby, żeby zdobyć odznakę po prostu tego świątecznego eventu. Więc F dwa, okej. Masz książkę, duchu. Coś tu dotknąłeś? Zostawiłeś jakieś ślady czy coś? Światło? Nie. Zimno? Jest jeden stopień, więc nie jest jakby super mroźno. I znowu E M F. Nie wiem, co ty, duchu, robisz. No tak, sól ma tylko dwa. Okej, chciałbym latarkę. Dots. Where are you? Are you close? Are you friendly? Okej, mamy spirit box. Orbów nie widziałem, więc chyba mogę je odznaczyć. Where are you? How old are you? How old are you? Where are you? Are you? How old are you? Ok, przynajmniej mamy spirit box. Um, czy gdzieś tu smudge sticka nie zostawiałem? Oh god. Wiem, że brałem smudge sticka, nie? Gdzie go kładłem? Czy jestem dumb? Przestań z tymi ghost eventami. Oj, mam F pięć. Na chwilę zacząłem E M F pięć. O, bo jest slow, więc jesteś twins. O, jest dots. Nie, jesteś Wraith. I'm outta here. Okej, to było, to był speedrun. Ten duch postanowił wszystko mi w miarę pokazać. Okej. Wraith, Wraith akurat łatwo można było rozpoznać po tym, że, że, że nie może wejść w sól, więc potem byśmy go rozpoznali, jakby nie wchodził nam w sól, ale zdobyliśmy wszystkie dowody, więc na jedno wychodzi. M F pięć na sekundę zacząłem, dots zacząłem na koniec, no i Spirit Box nam odpowiedział. Hej, mam, dostałem osiągnięcie. Taking all challenges. Czyli na, nawet od razu dostałem spoiler, że zgadłem dobrze. Ja i to był Wraith. Dzięki czemu zrobiliśmy tygodniowe zadanie, przez co zarobiliśmy bam, pięć kloców. Pięć kawałków, po prostu tak od tak, boom, dwa poziomy, odblokowaliśmy nawet lepsze, lepsze sanity, lekarstwo. To zajęło nam siedem minut. No i done. To było, to było w miarę easy, szczerze mówiąc.